Hmm, dobra, poczytajmy książkę. Co? Jest. Książkę można poczytać. Jakaś Kamasutra czy coś. To nas nie interesuje praktycznie. Do niczego się nie przyda. Dobra, czas z tego zadupia wyjść. Tylko czy ta pała będzie tam stała nadal? Nie wiem. Może odpuści, ale zobaczymy. Oby mnie nie ugryzł. Uuu. Kurde, stoi ten burak. Tak, tak, cofaj się, cofaj się. Kurwa, chyba nie przejdę. Uuu. Zajebiście. Kumpla sobie sprowadził. No to mam przechlapane. No dobra. Mm, mam dwa wyjścia. No może trzy. A, zostać tutaj i poczekać aż... aż się rozłożą. Co jest mało prawdopodobne. A. Znaczy B. <laughs> Przebiec na chama. Oczywiście ugryzą tak, czy siak. A, C. Wybór C też można przebiec. Zginąć też, nie? Przebiec na chama, no zostało. No dobra, no to z Bogiem, może się uda. Uuuu, uuu. Wow, ale! Cud, normalnie cud. Nie ugryźli. Nie ugryźli mnie cudem. Nie wiem jak przeszedłem. Nie wiem. Ale dobra, cieszę się z tego. Będę świętował cały dzień z kumplami. Pił herbatę. A może jakiś spirytus? Dobra. Czort z tym. Grunt, że się udało. W jednym kawałku wyjść z tego zadupia. Już tutaj nie, raczej nie wracamy. Znaczy, wrócić trzeba, ale tam chyba jakieś drzwi są zamknięte czy coś. Mniejsze z tym. No dobrze, więc, więc mamy klucz. Więc możemy iść tam na górę wejść. Możemy. Tak. Aha, już, już, już. Już wiem mniej więcej co robić. Gdzie iść, kogo zabić, kogo nie. Komu dać grama, komu nie. Dobra. Otwórzcie się drzwiczki. Nie słuchają mi się. A. Dobra, no to... Hmm, ty się otwórz w takim razie.
Tak, otwieraj się, otwieraj. Powoli się otwierają. Zajebiście się otwierają. Dwa naraz zamiast jednego. Co ona taka szeroka, czy królewna taka, że dwa drzwi naraz otwiera? Dwie pary. Czekaj, w tych drzwiach jeszcze nie byliśmy, zdaje się. O, no. I tego właśnie trzeba było. Wreszcie jakieś nowe pomieszczenie. Oczywiście nowe przygody z naszymi przyjaciółmi, którzy ledwo chodzą, ale trochę mruczą pod, pod nosem. Mm, dobra. Tu pewnie czeka mnie przygoda. Niezapomniane. O, niezapomniane fajne rzeczy. Mm. To chyba podwórko. Ale nie pamiętam. O, kwiatek. Uleczymy się za free. Można zrywać ile wlezie. Dobra, teraz czas na mapkę. Mm, hmm. Dobrze, więc to zróbmy tak. Mm, pójdźmy tam i zbierzmy trochę grzybków. Dobra, tutaj jest fajna, fajny wit witraż. Każdy by chciał mieć w swoim domu. Tak. Tutaj raczej nic nie ma, ale nie jestem pewien. Może tutaj jakieś śmieci można wziąć, które się przydadzą. Tutaj tylko odblokujemy drzwi. No, czyk. Tak. O to chodziło. Tu jeszcze można zbadać, bo może jakieś coś leży, jakaś amunicja czy coś. Tutaj jest bardzo cenne ten złom. Shotgun by się przydał. Ale na razie mamy pistolet, trochę amunicji, więc nie będę narzekał. Tutaj kwiatki, kwiatki jakieś. Pokrzywy, nie pokrzywy. Jakieś zioła ktoś posadził czy coś. Dobra, olać to. Trzeba przejść to, tą grę.
C.
Na trzeźwo się nie da.
No.
Na trzeźwo się nie da. Ale co zrobisz?
Dobra, otwieramy te drzwi. Te zajebiste drzwi. U mnie w domu coś brzęczy, ale to szczegół. Jakiś burak ze wsi. Tutaj zdaje się mamy trochę zombiaków. Trzeba mi trochę łeb roz, rozjebać, za przeproszeniem. Hmm. No dobra. A może, może, czekaj, czekaj, czekaj. Hmm. Dobra, trzeba im tak dojebać, bo inaczej się nie odpierdolą. Auto namierzanie. Uuu. Tak! Jak ja to kocham! Headshot. W Rezydencie to jest coś nie... Coś... Coś bezcenne. Widzieć zombiaka bez głowy. To jest normalnie coś wspaniałego. Tego nie da się opisać na trzeźwo. Chodź. Ciekawe, czy zdążysz mnie przytulić, zanim ci rozwalę baniaka. Uuu. Padłeś? Powstań. Powerade. No, wstawaj. Buraku. Nie nabierzesz mnie. Dobra, teraz już nie wstaniesz. Spuściłeś się na czerwono. Więc jesteś sam. No, dobra. Co w tym pokoiku jest? Haha, zamknięte. Kurza twarz. Czekaj, czekaj, mapa, mapa. Mm. Aha, dobra. Już wiem mniej więcej co, gdzie i z kim, jak odblokować. Tak. Będę potem lepiej się poruszał, bardziej płynnie. Potem trzeba te ciała usunąć. Jakiś spirytus się znajdzie, to się potem podpali te zombiaki. No. Tam chyba jeszcze jakiś burak na mnie będzie czekał, coś czuję. Takie mam przeczucie. Tak, tak, śpi, królewno, śpi. Czekaj, może... Może, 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 może... Czekaj, co, co może?